Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w piątą niedzielę Wielkiego Postu. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.
Witam. Szczęść Boże.
Poprzez różnego rodzaju lajki, podawania dalej, rozprzestrzeniajcie Słowo Boże, by docierało do wielu. A dzisiaj będziemy rozważali 11 rozdział świętego Jana o wskrzeszeniu Łazarza. Posłuchajmy tekstu. Był pewien chory Łazarz z Betanii, ze wsi Marii i jej siostry Marty. Maria zaś była tą, która namaściła Pana olejkiem i włosami swymi otarła jego nogi. Jej to brat Łazarz chorował. Siostry zatem posłały do niego wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus usłyszawszy to rzekł: choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Gdy posłyszał o jego chorobie, pozostał przez 2 dni tam, gdzie przebywał. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: chodźmy znów do Judei. Rzekli do niego uczniowie: Rabbi, dopiero co Żydzi usiłowali cię ukamienować i znów tam idziesz? Jezus im odpowiedział: czyż dzień nie liczy 12 godzin? Jeżeli ktoś chodzi za dnia, nie potyka się, ponieważ widzi światło tego świata. Jeżeli jednak ktoś chodzi w nocy, potknie się, ponieważ brak mu światła. To powiedział, a następnie rzekł do nich: Łazarz, przyjaciel nasz, zasnął, lecz idę go obudzić. Uczniowie rzekli do niego: Panie, jeśli zasnął, to wyzdrowieje. Jezus jednak mówił o jego śmierci, a im się wydawało, że mówi o zwyczajnym śnie. Wtedy Jezus powiedział im otwarcie: Łazarz umarł, ale raduję się, że mnie tam nie było ze względu na was, abyście uwierzyli. Lecz chodźmy do niego. A Tomasz, zwany Didymos, rzekł do współuczniów: chodźmy także i my, aby razem z nim umrzeć. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od 4 dni spoczywającego w grobie, a Betania była oddalona od Jerozolimy około 15 stadiów. I wielu Żydów przybyło przedtem do Marty i Marii, aby je pocieszyć po utracie brata. Kiedy więc Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta rzekła więc do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: brat twój zmartwychwstanie. Marta mu odrzekła: wiem, że powstanie z martwych w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Powiedział do niej Jezus: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: tak, Panie, ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat.
Gdy to powiedziała, odeszła i przywołała ukradkiem swoją siostrę, mówiąc: Nauczyciel tu jest i woła cię. Skoro zaś tamta to usłyszała, wstała szybko i udała się do niego. Jezus zaś nie przybył jeszcze do wsi, lecz był wciąż w tym miejscu, gdzie Marta wyszła mu na spotkanie. Żydzi, którzy byli z nią w domu i pocieszali ją, widząc, że Maria szybko wstała i wyszła, udali się za nią, przekonani, że idzie do grobu, aby tam płakać. A gdy Maria przyszła na miejsce, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, padła mu do nóg i rzekła do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Gdy więc Jezus zobaczył ją płaczącą i płaczących Żydów, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: Gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: oto jak go miłował. Niektórzy zaś z nich powiedzieli: czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus powiedział: usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od 4 dni w grobie. Jezus rzekł do niej: czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego dokonał Jezus, uwierzyło w Niego. To jest ciekawy taki wątek, bo ten dom Marii, Marty i Łazarza był takim szczególnym domem przyjacielskim, gdzie Jezus z uczniami często bywał. Często pewnie siedzieli przy zastawionym stole, odpoczywali, cieszyli się, żartowali, że byli naprawdę przyjaciółmi. Wygląda na to, że to rodzeństwo to byli młodzi ludzie. Nic nie wiemy, żeby byli w związkach małżeńskich, mieli dzieci, a więc w jakimś sensie rówieśnicy, nawet młodsi.
Niż niektórzy z apostołów, chciałeś powiedzieć.
Poza tym mamy tą informację, tutaj zaraz trzeci werset, czy drugi, że Maria była tą, która namaściła Pana olejkiem. Jest odesłanie do właściwie rozdziału następnego, gdzie dopiero to będzie miało miejsce, więc żeby ją
Następnego.
No dobrze wskazać, że to jest właśnie ta Maria, która wydała mnóstwo pieniędzy. To jest drogocenny olejek, 300 dni pracy.
Wydaje się, że ewangelista tak dwa razy dobitnie podkreśla znaczenie tej rodziny betańskiej na początku 11 i na początku 12 rozdziału, żeby nam pokazać pewien obraz, czym ma być Kościół Chrystusowy. Rodzina skupiona wokół Chrystusa, rodzina Jego przyjaciół serdecznych. Ta relacja do Jezusa jest opisana dwoma czasownikami, które dobrze znamy. Agapao, fileo. Agapao to jest ta miłość szukająca dobra drugiego, gotowa oddać siebie, własne życie za drugiego. A fileo wskazuje na serdeczną przyjaźń, ten odcień, powiedzmy, emocjonalny, serdeczne uczucie, które nas wiąże, radość przebywania ze sobą, prawda? I teraz te dwa czasowniki są użyte, prawda? Jezus miłował Martę, Marię, Łazarza, oto choruje ten, którego ty kochasz, słyszeliśmy, prawda? Czym żyje ta wspólnota? Tymi trzema właśnie wymiarami, prawda? Po pierwsze Łazarz, który pojawia się jeszcze na tej uczcie betańskiej w następnym rozdziale jako ten, który ma doświadczenie, że został wyrwany ze szponów śmierci przez Jezusa. Ma doświadczenie zbawienia i zasiada z nim przy stole, czyli jest z nim w komunii po prostu serdecznej, prawda? Ten stół z Jezusem dzielony jest symbolem tej najgłębszej bliskości, tak jak umiłowany uczeń, prawda, na przykład, nie?
Ale to, co mnie dotyka tutaj, że po ludzku rzecz biorąc, kiedy mamy taką przyjaźń z Jezusem, że jesteśmy jakby w kręgu Jego najbliższych przyjaciół, to mamy jakby wewnętrzną pewność, że będę na pewno ochroniony od każdego zła, nic na mnie złego nie przyjdzie, że w razie, gdyby się coś działo, no to jeden telefon, cyk, Pan przychodzi i się <laughs> dzieje.
A jednak nie. I teraz popatrzmy na te dwie pozostałe, prawda? Marta, która usługuje, a więc zakasane rękawy, posługa w kuchni, ten stół trzeba przygotować. Służba Jezusowi, powiedzmy, w ubogich, nie? Sama nazwa Betania to jest dom ubogiego, nie? Tak niektórzy tłumaczą, nie? Albo dom żałoby, różnie można, nie? I jest Maria, która robi coś najbardziej niezwykłego, właśnie wylewa te drogocenne perfumy nardowe, 1/3 litra, ogromna ilość, na nogi Jezusa, przygotowując go na pogrzeb. Odpowiada miłością na szaloną miłość, która objawi się na krzyżu, zajaśnieje, nie? Symbol miłości, adoracji, takiej miłości, która nie kalkuluje, która daje rzeczywiście wszystko, co ma z ogromną miłością właśnie. Te trzy wymiary, diakonia, adoracja, uwielbienie, miłość Marii i to doświadczenie bycia zbawionym, bycia w komunii z Jezusem, Razem tworzą Kościół po prostu.
I mnie tak też uderza jeszcze inny wymiar tej Ewangelii, gdzie widzimy, jak w tej mądrości Pana Boga w Jego planach było to zatrzymanie się, żeby pozwolić, nazwijmy to, Łazarzowi umrzeć, żeby dokonało się to misterium też. I to jest takie piękne słowo o tym, tych zamysłach Pana Boga wobec życia każdego z nas, gdzie właśnie będąc wewnątrz wspólnoty kościelnej człowiek coraz głębiej zaczyna to rozumieć. To działanie Pana Boga, które wcale nie musi być spektakularne i tylko takie, żeby mi się podobało, a wręcz odwrotnie, żeby chwytało bardzo mocno za serce, bo gdybyś, Panie, tu był, byłoby inaczej.
Dwa razy to się pojawia, prawda?
Tak. I to jest bardzo ważne.
Jedna i druga mówi to samo ze łzami w oczach, nie?
Tak. I przeżywamy tę historię w swojej osobistej historii zbawienia. Teraz też mamy te różne pytania, wątpliwości, te walki, Wielki Post też na tym polega.
Mówisz, stajesz na głowie, żeby być blisko Boga, żeby się Mu podobać, żeby pełnić Jego wolę, a dotykają cię rzeczy, które się mówisz, że no, to nie powinno być.
Tak. Tak. A dlaczego tak?
Jezus się spóźnia.
Dlaczego?
Tak. I to jest piękne.
Skandal, prawda?
Wszystkich wysłuchuję, a o mnie zapomnę.
I to jest właśnie piękne. <laughs> Zobaczcie, jak ty traktujesz swoich przyjaciół, nie? Święta Teresa. Dlatego masz takich mało, <laughs> panie, ale to jest oczywiście żart, bo rozumiemy, że tutaj chodzi o to, aby zobaczyć totalnie chwałę Pana Boga w swoim życiu, a żeby ta nasza przygasła, to jest bardzo trudne, żeby ta nasza ludzka chwała po prostu spaliła się totalnie, nie? I się rozpłynęła w tej chwale Bożej. To jest bardzo trudne. Wszędzie szukamy swoich interesów, tak się wyrażę, z Panem Bogiem.
Ale to też, wiesz, ale tutaj też Chrystus ich sprowadza do takiego punktu, gdzie zobaczą, że On jest Panem śmierci, nie? Że jest życie, że miłość jest większa od śmierci, bo to jest nasze doświadczenie. W Wielkim Poście śpiewamy pieśń, kto krzyż odgadnie, ten nie upadnie w boleści sercu zadanej. Nie? I teraz to jest tajemnica krzyża.
Tak. Bo zobacz, stary Łazarz umarł, pojawi się już nowy, który będzie już umierał całkowicie w innym wymiarze.
Tutaj pięknie pokazana,
Ta śmierć go też dopadnie, nazwijmy to tak, ta fizyczna, ale już jest nowy Łazarz, który jest wyprowadzony z grobu, czyli z tego doświadczenia tej ludzkiej bezsilności totalnej, która związana jest z grzechem i to wszystko jest, wiadomo, dlatego tak jest, bo mówi tak Pismo Święte.
że ci przyjaciel,
I teraz widzi coś niesamowitego, jest Mesjasz, jest Pan, który mnie z tej śmierci wyprowadził i teraz mogę już spokojnie umierać. Już moje serce jest inne.
Właśnie Wydaje się, że to jest najważniejsze pytanie w tej Ewangelii. Obie siostry stawiają je dwukrotnie. Dlaczego się spóźniłeś, Panie, nie? Czy nie mogłeś przyjść wcześniej, nie? No właśnie dlatego, jak się wydaje, żebyśmy zobaczyli, że Jezus nie przyszedł po to, żeby dać nam parę lat więcej życia w zdrowiu i w dobrym do późnego wieku, żebyśmy sobie pożyli w zdrówku trochę dłużej, a potem i tak musimy umrzeć, ale po to, żeby dać nam coś o wiele większego, żeby pokonać naszą śmierć, nie?
Czyli tak, wyjść z tej śmierci grzechu, bo korzeniem grzechu, śmierci jest grzech. Czyli tutaj widzimy pewien taki zamysł też tej drogi nawrócenia, czyli pewnego katechumenatu też, nazwijmy to, bo to są katechezy katechumenalne też Kościoła pierwotnego, gdzie jest przedchrzcielne właśnie, żeby pokazać tę tajemnicę, że o co tutaj chodzi właśnie, to co mówiłeś bardzo dobrze, że Pan Bóg nie wchodzi w naszą historię, żeby nam się dobrze powodziło, ale żebyśmy byli zbawieni.
Przedchrzcielne.
Od czego? Tego starego człowieka. Ten stary Łazarz musiał umrzeć, dlatego Pan Bóg daje też tę mądrość, że potem ty jako dojrzały chrześcijanin potrafisz czekać na pewne wydarzenia w historii jakiegoś człowieka. Wiesz, że on musi mieć czas, żeby dojrzeć do tego umierania właśnie starego człowieka, żeby powstał ten nowy. Że to nie jest wszystko automatycznie, że to nie jest tylko na poziomie naszej głowy, rozumu, ale to jest proces bardzo głęboki w naszej osoby, która się nawraca.
Zobaczcie ciekawie, jak Jezus, kiedy otrzymuje wiadomość o chorobie, to mówi, ta choroba nie zmierza do śmierci, a potem mówi, że Łazarz zasnął.
Śmierci?
Nie umarł, tylko zasnął. Tymczasem, kiedy opowiada przypowieść o synu marnotrawnym, mówi, ten syn był umarły i ożył, nie?
Umarły.
Więc dla Pana śmierć to jest to, że odszedł od Boga, od Ojca, że zmarnotrawił całe dziedzictwo i to jest jego śmierć.
Tak.
Święty Franciszek mówi, idąc za Apokalipsą, o śmierci pierwszej, która jest siostrą naszego ciała.
Ciała.
Jezus, który z głośnym wołaniem i płaczem woła o ocalenie swoje i nas od śmierci tej właśnie wiecznej, prawda? Czytamy w liście do Hebrajczyków. Przemienił śmierć naszą w siostrę naszego ciała, prawda? W bramę, w której spotykamy Pana życia, nie? Zwycięzcę śmierci, nie? Śmierć jako doświadczenie zobaczenia Boga twarzą w twarz. Ci, którzy umierają w Twej najświętszej woli, modli się święty Franciszek w tym Laudato Si, w tym słynnym hymnie Mówi, ci, którzy umierają w Twej najświętszej woli, tym śmierć druga nie zrobi krzywdy, nie? Bo należą do Boga. Śmierć druga, czyli istnienie, zmartwychwstanie ku potępieniu, prawda? Istnienie na wieki poza Bogiem, nie? Czyli w śmierci wiecznej, w potępieniu, nie? To jest to, czego trzeba się obawiać. A więc Jezus, powtórzmy to raz jeszcze, nie przyszedł po to, żeby nas uchronić przed cierpieniem, chorobami, umieraniem. Przyszedł dać nam coś większego, dać nam nadzieję zmartwychwstania i to doskonale rozumie Marta, która w rozmowie z Jezusem przechodzi bardzo szybko od wiary w cud, że Jezus przyjdzie, uratuje nam brata przed śmiercią chorego, do wiary w Jezusa. Ja wierzę, że Ty jesteś zmartwychwstanie i życie, prawda?
Ty jesteś.
Ja wciąż wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, który miał przyjść na świat. Ja Tobie wierzę i w życiu, i w śmierci. Należymy do Pana.
Tak.
I tutaj się pokazuje, że nie trzeba się bać takich momentów, takiego krzyża, że nawet jeśli nie widzimy Boga i wydaje się, że o nas zapomniał i że się spóźnia i go nie ma, to tym bardziej, nie? Pan tutaj udowadnia, nie, ja o wszystkim pamiętam, o wszystkim wiem i przychodzę na czas, żeby się miały pokazać rzeczy, których jeszcze nie widzicie, nie?
Nawet tak. Trochę światła na dzisiejszą sytuację wewnątrz też Kościoła i tego ataku na Kościół. Mówi nawet Pan Jezus, odsuńcie ten kamień. Nie, już cuchnie, odsuńcie.
Słońce bardzo.
I to wszystko musi wyjść. Nie bójmy się tego, bo Pan Bóg wszystko i Pan Bóg w tej historii też jest i będzie nas prowadził.
Cały bunt na Boga.
Dlatego życzymy wam, bracia, głębokiego przeżycia spotkania z Jezusem i patrzenia na to, co także dzisiaj się dzieje w waszym życiu, w naszej ojczyźnie, w świecie, wobec Kościoła, oczyma Pana Boga, a wtedy to jest naprawdę Pascha.
Życzymy dobrego Wielkiego Postu, odkrywania krzyża, tajemnicy krzyża, tego misterium naszego zbawienia. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński.
Kłaniam się z Bogiem.